Witamy Państwa bardzo serdecznie na naszym pierwszym spotkaniu, a tych spotkań będzie trochę więcej. Ze mną na tym spotkaniu jest dr Jacek Świst, psycholog kliniczny, psychoterapeuta.
Witam serdecznie.
Ja nazywam się Kuba Marian Marcol i również jestem psychoterapeutą, a zajmujemy się głównie uzależnieniami. Tym się zajmujemy. Więc nasze spotkania będą dotyczyły tego problemu i dzisiaj, Jacku, chcielibyśmy Państwu przekazać parę takich informacji, które dotyczą szeroko pojętego problemu alkoholowego. Często, kiedy mówi się o problemie alkoholowym, to ma się na myśli osobę, która używa alkoholu. Że problem alkoholowy dotyczy tylko i wyłącznie tej osoby. No i czy to jest rzeczywiście tak?
No tak, i najczęściej taką osobę się kieruje do leczenia, wysyła się ją na komisję do spraw przeciwdziałania i rozwiązywania problemów alkoholowych, a ja tego doświadczam, myślę, że ty też, co najmniej od roku 1984. No i się okazuje, że mało się w tej kwestii zmieniło, to znaczy nadal uważają ludzie, że problem alkoholowy to w ogóle jest dotyczący osoby, która leży na ławce na rynku <laughs> albo pod ławką, jest brzydko ubrana, brzydko pachnie, chodzi, szwenda się. No to jest osoba, która ma problem alkoholowy, a natomiast cała rzesza, że tak powiem, ludzi z problemem alkoholowym wcale nie uważa, że ma ten problem alkoholowy.
O tym pewnie będziemy mówić troszeczkę pod koniec spotkania, kiedy będziemy mówić już o osobach uzależnionych i kiedy możemy mówić, że ktoś jest osobą uzależnioną. Skoro tak jest, jak powiedziałeś, że problem alkoholowy to często widziany jest jako problem osoby, która używa alkoholu.
Która używa, tak.
Ale tak w rzeczywistości nie jest, bo problem alkoholowy moim zdaniem dotyczy wszystkich, którzy żyją również obok tej osoby pijącej, obok tej, o której mówi się, że ma problem alkoholowy.
Ja myślę, że możemy to całkiem śmiało rozszerzyć na nie tylko osobę, rodzinę, najbliższe osoby, ale możemy to rozszerzyć na społeczeństwo, sąsiedztwo.
Jest różnica pomiędzy sąsiadem i relacją z pijącym osobą, a coś innego, kiedy dotyczy to relacji w rodzinie jednak, ponieważ tym elementem takim dosyć znaczącym podczas tego, kiedy nadużywa się alkoholu, kiedy osoba jakaś w rodzinie nadużywa i pije zbyt dużo, to ten czynnik emocjonalny, to wszystko, co się tam dzieje w związku z zachowaniami osoby też pijącej, no ma ogromny wpływ i ma zdecydowanie, moim zdaniem, większy jednak wpływ niż na sąsiada, prawda?
Oczywiście, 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 ponieważ osoby żyją z tą osobą, prawda, pijącą czy używającą tego alkoholu.
Mhm.
Żyją z nim, mieszkają 24 godziny na dobę, prawda, doświadczają bezpośrednio, mogę powiedzieć, na własnej skórze skutków picia tej osoby.
W takim razie, co się dzieje? Załóżmy taki przykład rodziny, gdzie mąż i tato pije, tak? Czyli mąż i tato jako rola w jednej roli, jest żona i jest dwójka dzieci.
Tak jest. Mówi się, że cała rodzina jest chora.
Czyli mówi się często, że dlaczego tak się dzieje?
Tak. Cała rodzina jest chora.
Dlaczego?
Mąż jest chory na zespół uzależnienia alkoholowego, żona jest chora na współuzależnienie, a dzieci są zaburzone, ich rozwój emocjonalny jest zaburzony.
Co takiego się dzieje? Co się tak...
Tam mogą być nerwice dziecięce, zaburzenia lękowe, depresje dziecięce, szereg różnych zaburzeń rozwojowych.
A no właśnie. Okej. Pewnie niektórzy, którzy nas słuchają, mogą mieć wątpliwości, bo wyraziłeś tu takie zdanie, że żona może być chora na współuzależnienie. Czy współuzależnienie to choroba? Czy być może przy współuzależnieniu mogą zaistnieć choroby, dlatego mówi się o tym, że
No powiedzmy tak, może nie w sensie takim no, medycznym jednostki chorobowej, ale może ta osoba żyjąca z alkoholikiem u siebie uruchomić zaburzenie, które będzie jednostką chorobową.
jednostki chorobowej. Okej.
Weźmy na przykład stany depresyjno-lękowe.
Mhm.
No to już jest choroba.
Tak.
A ona może wynikać z tego, że mąż jakby, nie wiem, nęka na przykład tą żonę, przecież samym piciem chociażby, ale ile jest przemocy, ile jest nadużyć seksualnych w stosunku do żony, ile jest wymuszonych stosunków i tak dalej.
Samym piciem chociażby. No.
Więc to wszystko doprowadza żonę do rozstroju nerwowego, który musi pójść gdzieś leczyć, tak?
Mhm. Czyli współuzależnienie, gdybyś, bo użyłeś takiego terminu współuzależnienie, czyli to nie jest tak, że żona pije i razem z mężem, chociaż czasami tak się zdaje, żeby...
No nie pije. Nie pije alkoholu, ale można by powiedzieć, że pije pijanego męża.
Okej.
Albo pośrednio jakby.
Okej. Czyli wracam do tego sformułowania współuzależnienie, bo ono jakby jest najbardziej takim znanym określeniem które mówi o tym, o tej osobie, która żyje obok osoby mającej problem z piciem alkoholu, nie, często uzależnionej już. To współuzależnienie to jest reakcja osoby na to picie osoby bliskiej, tak?
Tak.
Czyli to jest zaburzone reakcje, zachowania, reakcje.
Zaburzone, to ja bym powiedział, tak, wymuszone, mógłbym tak powiedzieć, to jest wymuszona rezygnacja z własnego szczęścia po to, żeby kontrolować zachowania męża i dostosować się do tego, jakoś sobie poradzić.
No to już tutaj jakby wytłumaczyłeś się no jeszcze bardziej, dokładniej, jak ta osoba, o której mówimy, współuzależniona, potrafi skupiać się zamiast na swoim życiu i na życiu tego, co dotyczy całej rodziny, na własnych potrzebach, skupia się na potrzebach i wtedy to ewoluuje w takie przeżywanie, takie zachowania, które nazywamy współuzależnieniem.
Tak. Męża. Współuzależnienie.
No dobrze, czyli mamy osobę drugą dorosłą, ale mamy jeszcze dzieci w tej rodzinie. Mówimy o problemie alkoholowym, w związku z tym, co się dzieje z dziećmi?
No dzieci też muszą sobie jakoś poradzić. Poradzić sobie z lękiem, poradzić sobie z bezradnością, z bezsilnością, poradzić sobie z poczuciem winy. Bardzo często dzieci siebie obwiniają za to, uważają, że może źle się uczą i przez to ojciec pije, może, nie wiem, za mało są wesołe albo takie towarzyskie, czy jakieś, może za mało robią w domu, może za mało obowiązków wykonują, ale i tak dochodzi do czegoś takiego w rodzinie, że na przykład starsze dzieci najczęściej przejmują jakby opiekę nad rodziną, czy nad pijącym członkiem rodziny, ojcem czy matką.
Źle się zachowują. Mhm. Okej.
Wykonują czynności dorosłego rodzica, tak, jako dzieci.
Mhm. No właśnie o tym chciałem, o to cię chciałem zapytać, bo te role są jakoś nazwane, prawda?
Nie mają dzieciństwa.
Czyli to, o czym teraz opowiedziałeś, o takiej szybko dorosłym dziecku, o tak, troszeczkę, mówi się, że to jest bohater rodziny.
O, tak nazwane. Na przykład, tak. Rodziny, ma utracone dzieciństwo.
Bohater rodziny. Mhm.
Ta książka jest na ten temat napisana.
Bohater rodziny.
Prawda?
Pierwszą rolę mamy, czyli bohater rodziny, a druga?
Maskotka na przykład.
Maskotka rodziny. Mhm.
Dziecko rozweselające albo służące do zabawy, tak?
Ale po co ono to robi?
Zadowolić mamę, zadowolić tatę.
A nie czasem, żeby przerwać ich kłótnie, ich agresję, żeby być pomiędzy nimi, żeby nie dochodziło do tych relacji konfliktowych, których dzieciaki się najbardziej boją.
No tak, tak. Zwrócić na siebie uwagę, czy tak, odwrócić uwagę, tak.
Zwrócić na siebie uwagę. Poprzez bycie taką fajną osobą, o takim fajnym dzieckiem, prawda?
Tak. Taka małpeczka rodzinna, rozśmiewacz taki, tak.
Taka, tak, troszeczkę taka. Tak, okej. Czyli to jest maskotka rodziny. Trzecia rola.
Dziecko we mgle, Na przykład tak zwane dziecko we mgle, dziecko, które się usuwa, często się boi, ucieka w swój świat.
Dziecko we mgle. Mhm.
Gdzieś siedzi pod łóżkiem, gdzieś siedzi za szafą, rozmawia ze sobą, tak, rozmawia ze sobą, bawi się jak gdyby ze sobą, bo no, nie może z lęku zwrócić się do swojego rodzica.
Aż tak? Rozumiem. Nie wiem, czy dobrze cię rozumiem. To jest dziecko, które znajduje swoje miejsce, gdzie by go nikt nie mógł dotknąć, ucieka w świat marzeń, iluzji, a dzisiaj w dobie internetu, w dobie multimediów, to jest...
No to tak właśnie, to będzie się działo
Będzie <laughs> się działo, bo jest w świecie bajek, w świecie gier czasami, tak?
w świecie.
I często tam jest tym, kim chciałoby być.
Tak.
Mhm. Trzecia, a czwarta rola?
Czwarta, nie wiem, podpowiedz mi.
<laughs> Czwarta rola to koziołek.
A, koziołek.
Koziołek ofiarny, tak?
Ofiarny.
Koziołek ofiarny.
Wszystko przez niego. To przez ciebie piję.
Tak, trochę mówimy o tym żartobliwie, ale kozioł ofiarny to również rola, którą uciekają dzieci.
Tak.
No, dlaczego? Dlaczego akurat kozioł ofiarny?
Zbiera się różne napięcie, no to już lepiej ja, niech na mnie to wszystko się skrupi, a żeby tam jakoś było spokojniej.
Mhm. Może to jest też tak, że dla przykładu, kiedy dziecko, taki ten koziołek ofiarny ucieka w taką rolę, takie dziecko, doświadcza, że rodzice się kłócą ze sobą i to jest dla niego trudne do wytrzymania, ale wie, że kiedy on zrobi coś, gdzie na nim się skupi koncentracja, to oboje rodzice wtedy są razem, bo skupiają się na nim. I często koziołek ofiarny jest taką osobą, która często w szkole robi różnego rodzaju psikusy, nazwijmy to tak krótko, ale czasami to są bardzo poważne występki po to, żeby rodzice skupiali się na nim, a nie na sobie. I wtedy rodzice są razem. I wtedy buduje to poczucie, że ta rodzina się nie rozwala, tylko że ona jest razem nadal, prawda? Bo tato z mamą są z nim. Oczywiście te dzieciaki nie robią tego specjalnie, moim zdaniem, prawda? Czy tak jest?
No nie, no nie robią tego specjalnie oczywiście.
To są role, które one uciekają.
Znaczy one są opisane przez po prostu osoby, które się zajmowały i zajmują się takimi rodzinami, zajmują się takimi dziećmi, szukając odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieci zachowują, tak, no więc zaobserwowano, że to występuje w rodzinach z problemem alkoholowym.
Zajmowały dzieci. Mhm. Czyli wróćmy do naszego głównego tematu. Problem alkoholowy oparty o rodzinę, to można by powiedzieć tak, że oczywiście osoba, która ma problem alkoholowy, która pije, potrzebuje pomocy, bo często jest to uzależnienie, a zespół uzależnienia alkoholowego to choroba, o którym za chwilę będziemy mówić, ale pomocy również potrzebuje rodzina.
Tak.
I system oddziaływania pomocy również dotyczy wszystkich funkcjonujących w tej rodzinie. A więc żony osób uzależnionych mogą zgłaszać się również po pomoc do różnych instytucji, które się tym zajmują. To są poradnie, to są terapeuci, którzy w tych poradniach zajmują się pomocą.
Ale to już powiedzmy konkretnie, poradnie psychologiczno-pedagogiczne. W każdej szkole funkcjonuje pedagog szkolny i tylko zaapelujmy może, żeby rodzice pokonali wstyd i żeby zgłaszały takie problemy.
Tak?
Po co?
Żeby tego nie ukrywać.
Tak. Po to, żeby przerwać łańcuch cierpienia.
Pienia. Okej. No myślę, że to było niezwykle ważne, co powiedziałeś, że tak, dobrze by było, aby nasi widzowie zrozumieli, że ukrywanie tego, niepokazywanie tego, chowanie tego w własnej rodzinie, bo tak trzeba, żeby nie wyszło nic na jaw, jest najgorszą rzeczą, jaką mogą sobie zafundować. Lepiej jest pójść po pomoc, bo ta pomoc jest. Zgłaszamy się po pomoc. Bez względu na to, czy ta osoba, która pije, już chce tej pomocy, czy nie chce. Rodziny dobrze było, żeby wyszły po tą pomoc dla siebie.
Bardzo często się tak zdarza, że jak rodziny, to znaczy żona razem z dziećmi, ewentualnie samo dziecko może pójść na rozmowę do pedagoga i kiedy zaczynają uzyskiwać pomoc, po jakimś czasie dopiero ta osoba pijąca, czy powiedzmy chora na zespół uzależnienia alkoholowego, znajduje motywację do tego, żeby podjąć leczenie.
Okej. W takim razie, Jacku, zaapelowaliśmy do Państwa, aby udawali się po pomoc, bo pomoc jest, istnieje i warto o nią się zwracać. Na dzisiaj kończymy nasze spotkanie. Dziękuję Ci za udział.
Dziękuję.